Cześć, w tym filmiku chciałam Wam pokazać, jak zrobić taką prostą e, zakładkę do książki e, w stylu origami, czyli nie używamy nożyczek ani kleju. E, zakładkę, która po włożeniu do książki będzie się prezentowała w ten sposób. Tak to w książce wygląda. I to od razu chciałam powiedzieć, że to nie jest jakoś przeze mnie te zagięcia, ja sobie sama nie wymyśliłam tego wzoru, jak to zrobić. Gdzieś kiedyś znalazłam, chyba w gazecie, tak mi się wydaje. I po prostu z tego korzystam, dlatego bo to jest naprawdę bardzo fajny sposób, żeby stworzyć sobie zakładkę, która jeszcze bardziej podbuduje nam, że tak powiem, um, atmosferę w książce, czy to sobie właśnie zrobimy zakładkę do um, okładki, tak jak ja zrobiłam w tym momencie do książki Joanny Chmielewskiej Kocie Worki. Jest kot, więc ja sobie zrobiłam taką zakładkę z motywem kota, czy to tak jak to miałam serce, które czerwone, które również do książki Joanny Chmielewskiej wszystko czerwone zrobiłam. Jak chcecie, taki jaki chcecie motyw możecie sobie umieścić na tym, na tej zakładce. Jest naprawdę proste i, i szybkie. Akurat w tym momencie, w tym momencie, na tym, na tej zakładce te poszczególne elementy miałam wycinane. Wycinałam to i przyklejałam, dlatego po prostu, bo tak mi było łatwiej to zrobić. I w razie jakiejś, jakiegoś niepowodzenia mogłam sobie wiele razy próbować na innej kartce i potem to po prostu przylepić. I tak jak mówię, możecie mieć taki wzór jakiś bardziej skomplikowany, możecie mieć po prostu jednokolorowy, możecie sobie zrobić kropki, kreski, co tam chcecie. Potrzebny będzie nam tylko kawałek kartki, kwadratowy kawałek kartki. To ja mam akurat, nie wycinałam sama, ale możecie wyciąć sobie sami kwadrat wielkości takiej, jakiej chcecie. To jest taka zwykła kartka, mm, takie karteczki biurowe jak są. To jest właśnie taka zwykła kartka. Wzięłam akurat różową, tak jakoś wyszło, bo chciałam Wam po prostu pokazać, jak to zrobić. I tak, zaczynamy od tego, że zginamy ją na pół. I aha, jeszcze powiem, że może ja teraz nie będę tego robiła jakoś super równo, ale oczywiście ja polecam zrobić równo i się do tego przyłożyć. W tym momencie, tak mówię, tylko do, dlatego, że robię to na wizji, to tak się nie, nie za bardzo będę starała. I jeszcze raz na pół. Tak, żeby nam po-, powstały po prostu zagięcia. Rozkładamy. Bierzemy i dociągamy tą część kartki do tej linii. Zaginamy. Odwracamy kartkę na drugą stronę. I z rogów, tych dwóch rogów, tworzymy trójkąty, które dociągamy do tej linii.
Druga strona. Możecie wybrać tego kartki, jakie chcecie, tylko chciałam powiedzieć, że jak wybierzecie taką troszeczkę grubszą właśnie techniczną jak ta, to będą lekkie problemy ze zginaniem, ale też się da zrobić. Ok, i dalej. Odwracamy na drugą stronę i ten czubek dociągamy do tego brzegu kartki. Zaginamy. Odwracamy na drugą stronę. I teraz ja robię w ten sposób, że wkładam tutaj palec pomiędzy to, wkładam palec, dociskam i drugim palcem sobie pomagam. Wkładam i dociskam. Jak widzicie, tu już mamy serduszko, takie prawie. Więc teraz należy zagiąć te rogi. Tworzymy małe trójkąciki po prostu zaginając. To jak mówię, w tej chwili nie do końca mi to wszystko wychodzi równe. I tu już jest serduszko. I teraz te wierzchołki zaginamy na jakiej wysokości chcecie. Czy to zrobicie małe zagięcie, czy duże, to już jest wasza indywidualna sprawa. Chodzi o to po prostu, żeby tu nadać taki kształt mm, tym brzegom. Doginamy, odwracamy i zaginamy te brzegi do tej linii. Tak naprawdę to one już same tutaj tak się nam <laughs> zaginają od razu w tym miejscu, co trzeba, więc tu nie ma większego problemu. Ok, tak wygląda to z tyłu, tak wygląda to z przodu. Do książki, jak chcemy włożyć, wkładamy i tak to wygląda w książce. Tak jak mówię, bardzo proste. I to jest tak naprawdę taki właśnie element twórczy, który możemy sobie zafundować, żeby mieć w swojej książce. Proszę bardzo, gotowe. Dziękuję Wam bardzo za spędzony ze mną czas. Do zobaczenia, pa!